Siemanko, witam was w Przygoda Minecraft z Patrykiem. Żebyśmy już się nie zgubili i nie failowali tych odcinków, tak ściągnąłem wystarczające mody, które mogą nam pomóc. Rei's Minimap oraz Optifine. Dobrze. Idziemy. Jak widzicie, uzbierałem sobie troszeczkę drewna, 3 staki i 13, no to mało. I co tam jeszcze? O. Musimy pomyśleć, gdzie zbudować dom. No mi się wydaje, że zbudujemy sobie tutaj. Dobra, a teraz niespodzianka. Jeśli chcecie, żebym nagrywał Minecrafta na modach, ściągnę jakie chcecie mody. Po prostu powiedzcie jakie. Ze strony SkyDes, czy tam, no SkyDes, czy tam jakiejś innej. .com, nie? I po prostu ja je ściągnę i będziemy sobie na nich grać. To zaczniemy budowę domu. Bez domu nie ma niczego, haha. Dyn, dyn. LOL, o co chodzi? Aha! Sorry, ale no przecież po poprzednim odcinku zapomniałem wyłączyć game moda. No właśnie, sorry za to, ale dobra, już jest ok. Dobrze, że to zauważyłem. Dun, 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 dun. No i... O. Poczekaj, ktoś na Skype'a mi napisał. Nie, to dobrze. Nie ma pisania na Skype'ie w trakcie odcinka, nie? No i damy ten domek. I sobie damy waypointa. To będzie chyba mój pierwszy waypoint w Minecrafcie. Tyt.
I zbudujemy sobie. Zrobimy wszystko, już mamy mody potrzebne, to jak zginiemy albo będziemy się bawić odśnieżarką z łódki, to znajdziemy szybko dom. Dobrze, teraz zróbmy dach. Pyk, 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 pyk. I dzięki w ogóle wam znowu mówię to, dzięki, że no mnie subskrybujecie. Wczoraj chyba miałem tylko 3 widzów. Tak, 3, a już mam 6. Myślę, że jeszcze więcej teraz. Sorki za to teraz, co się stało. <laughs> Że tak położyłem lamersko. Dobrze, ósemka, tyk. <clears throat> Już jeszcze tylko kawałek dachu. Kurczę, co ja mam za pecha dzisiaj? Dobrze. I teraz już ostatnia taka warstewka. Bum, bum. Pyk, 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 pyk. Pyk, bum, bum. Tam, taran, bum. Dobra, żeby nie było, to dam sobie waypointa. A o co tu chodzi w tym? Dobra, nie. Dam waypointa. D.
Domek. Jej, mój pierwszy waypoint. Zobaczmy sobie na mapkę. No, jest okej, fajna rzeczka. Kurczę, no. <clears throat> No i właśnie tak będzie. Od tych modów Minecraft będzie tego, no wyłączył, że będzie wróć do menu albo się skraszuje. Boże. Ja chcę już chyba skończyć nagrywanie, a nie czekać. Co? <laughs> Zobaczę, ile jest. <clears throat> Jak jest ok, to no to tam kończymy. No więc będziecie pisać, czy chcecie Minecrafta na modach. No, widzicie? Wróć do menu. 7 minut, no już trochę się... I patrzcie, ja mam takie mody 4, Optifine, Minecraft Coder Pack. A co to jest? Aha. Fore i Minecraft ten. Wszystko jest. No dobrze, to widzimy się w następnym odcinku. A więc nara. Narka znaczy.